Ten, G T A wysyłał.
<laughs> B T G T A, no.
No to G T A, no to zaraz ci myślę, poczekaj.
Widzę. Nie testowali.
<laughs> Nie, co Epic robi? <laughs> Wjadę im
Rozdaję.
Fortnite'a.
autobusem z ten biuro i...
Rozdaję za, rozdaję za darmo.
Fortnite'a robi.
<laughs> Wjadę w autobus, nie, powiem tak. Dajcie jakiś fajny kluczyk, albo wam wjadę autobusem. <laughs>
<laughs>
Dajcie mi kluczyk, albo wjadę wam autobusem w siedzi- siedzibę.
No.
Tak jest.
Nie wypadł! Wypadłem!
Eee, co jest?
Ty, fuck, Michael.
Wypadł!
Michael jedzie, poczekaj. Michael pierwszy,
Nie spodziewałem się tego.
Czekaj, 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 czekaj.
poczekaj. Poczekaj, Michael pierwszy.
Nie, nie, nie!
Chyba już nie.
No nie.
Chyba już nie.
To jest skok. Znaczy, nie doleciałem. Jakby doleciało, to już bym był tam, gdzie byłem. <laughs>
Michael jedzie, go... Dobra, nie ma tematu. No ja go...
Ja bada bada. <laughs>
I teraz tak od boku.
O!
O, o, problem, nie dolecę.
O, o!
O, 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 o.
A, chyba kojarzę ten.
Doleciałem, doleciałem.
Zacząłem.
Ja to chyba widziałem.
Ja nie.
A ja nie.
Ja nie wiem, czy tu Fantoma nie będzie, który będzie problemem, czy tam autobus.
Ale będziecie...
Oj.
Nie wiem.
Mam takie flashbacki. Ja gdzieś to widziałem, albo podobną.
Wiesz, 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 Mazu, przy, przy wiel- większości face to face jest Phantom.
Dzięki. No.
Ale mi się wydaje, że ta rampa i tu była problemem. Mieli problem z lecieniem.
Możliwe.
Lecieniem.
Możliwe.
O ty.
Dowiemy się w swoim czasie, spokojnie. Coś z masu.
No, no ty tak we mnie co chwilę wjeżdżasz.
Dlaczego? Co to było?
No. No to teraz możesz się poczuć, jak ja się czuję, no.
No.
Ja tylko mi nic nie zrobiłeś, no, tak, tak naprawdę. O kurde, dobra.
<laughs> Gdzieś odleciał, odleciał.
Chyba jest fantom. No, jest fantom.
Znaczy się chyba z tego co pamiętam, jedna strona była ok do zrobienia.
Mhm.
Chociaż nie wiem, zaraz to wypróbujesz.
No.
Jeszcze z tobą?
Albo po prostu mylę.
Okej. Już.
Albo po prostu mylę face to face, bo też ich jest od groma.
Nie no, Janek, Janek przeleciał normalnie.
Nie, tutaj na luzie. Tu na luzie, no, no.
Dobra, ja jadę, po, po, prawie jadę, prawie jadę, ja, prawie jadę!
Dobra, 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 ma. <laughs> Już ci odjechałem. <laughs> Ale masz za to Janka uderzyć.
Właściwie
Warunek.
A, a. A, a.
Nic za darmo. Bo ja go przelecę teraz.
nic nie obiecuję. Ja pewnie też.
Ty.
Dobra, wyrąbało mnie.
Nie Jezu.
Wyrąbało mnie w tym Fantomem.
Dobra, okej.
Aha.
A, myślałem, że on cię wyrąbał fantomem.
Nie, nie. Fa- Fantom mnie wyrąbał.
Tak się zastanawiałem, przecież on nie ma fantoma.
Fantom, fan... Fantom się wyrąbał.
Face to jump.
Jest jump.
Ale dużo jest tych face to jumpów w sumie. W sumie my niedawno nie
Yep.
Będzie...
mieliśmy face to jumpów. Oj, czuję, że się w powietrzu spotkamy. Ale go wywróciło.
Wyrąbało mnie znowu. Ale chyba wyląduje na... O, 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 o.
Łap mnie!
Spadłem.
O ty gnoj.
<laughs>
<laughs> Taksówką to byś się podbił.
No, tak.
Coś czuję, że będę całą, cały face to face jechał z tym
<laughs> Cały face.
Fantomem. Dobra. No znowu mnie wyrąbało!
Ojej.
Ale teraz chyba wyląduję na trasie normalnie. Ustawił mnie bokiem. Dlaczego mnie bokiem ust...
E, chyba nie wylądowałeś.
Oj, wypadłem.
<laughs> Bidulek.
Nie!
Nie, co ty.
Nie!
Za dużo H D klikasz.
Ja wylądować?
H D, H D.
Ja wytrzymam cały czas.
No to może kliknij H D.
No.
<laughs> Może nakieruj na to.
Nie.
Aha.
Zdu...
<laughs> Jak poleciał?
Naprawdę! Naprawdę będzie mi teraz wyrąbywało tym gównem.
E, nie wiem.
O. Tak.
Wiem, że Michael się świetnie bawi.
No.
W, w chuj się bawię, no.
Mhm.
Też tak myślę. No nie. Uhu!
Nie, spokojnie podbije mnie znowu, bo...
<laughs> Co jest? Jak czeka, jak czeka, drań.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne.
Jak wyczekał.
Łatwo.
Ale i tak. Jak wyczekał, skurcz. Ty gnoju!
Dobrze, dobrze, nice. Pięknie.
No sorry, bardzo muszę coś robić.
A ja cię oszczędziłem, no.
Muszę, muszę coś tu robić na tym face to face.
A ja cię oszczędziłem, ty draniu kolejny, no.
Oj, karetka, kurde. Będzie ciężko przejechać tym.
No, z faktu, że ja, ja mam Fantoma cały czas, więc może być ciężko. No.
No. No jeszcze na skoku miniemy może?
Czekaj, leci, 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 leci.
Ty gnoju!
A teraz nie przyjechałem, co jest? Okej, dobra.
No, okej.
Okej.
Co za gnój!
No co? Leciałeś, to co?
No, na fejsie.
Lecę.
Lepiej.
Dobra, Krieger.
Króciutko. Pięknie.
A, to będzie prościutko.
Michael! Michael!
A, a, leć sobie.
Michael!
Bye bye.
No jaki ty. <laughs>
To będziemy się w locie mijać, no co ci poradzę, no.
Witam Janka, no.
Znowu Krieger? Nie byłem w locie. Nie miałem go bić.
No, tak, tak, tak. Tak było, myślę.
Też ma, też ma Kriegera.
Mhm. Też mam klienta.
A.
O, tak, taksi. Kogo przewieźć?
Taxi driver. Sztyk gnojku. Jeszcze wypadł. <laughs> Nie skręciłem.
Okej, okay.
<laughs>
Ważne, żeby Mazu wypadł, to jest najważniejsze.
Aha.
Prawda.
Mhm. Dwóch na jednego widzę, gram.
No.
Nie, skąd? <laughs> Prawie wypadł. Prawie. Bije wypadł, to bym się kuźwa, o, bym lał ze śmiechu teraz w tym momencie.
To szkoda, że prawie. Szkoda, że prawie.
<laughs>
Dał się, dał się zbejtować. Boże. Taki piękny bejcik.
Zobaczymy zaraz, czym ja będę jechał. Bo ty będziesz... Poczekaj, co ty będziesz jechał teraz? O, o. O, o. O, o.
No, co, co mogę mieć?
Przejechałeś? Przejechałeś, kurde.
Żebyś ci się tam...
Zdrowie!
Jechałeś pierwszy.
No!
No pa!
Mhm.
<laughs>
Mhm.
Mm. Janek, nie tak się ugadawaliśmy.
No przepraszam, może chciałem, no. Może chciałem, może chciałem.
No wiem.
Dwóch na jednego, no. To za wredne.
O! O!
<laughs> Nie.
O!
We dwóch. Kurde.
Może uff. Okej.
No, Janek żyje. Ja trafię w planszę, super. Oj, karamba, karamba.
Karamba, karamba.
W sumie, te, w sumie też się czuję bezpiecznie, bo Mazu nie będzie, nie, nie będzie jechał za, przede mną.
No.
<laughs> Okej.
Nie.
Dolecę. Fajnie.
Fajnie, super. Cieszę się mnie to.
Oj.
Jeszcze tak sto razy powtórz.
No. Jak się nic nie zmieni, to tak będzie.
Michael, zrób z tego użytek.
No to ja użyłem, ale odjechałeś.
Dobry użytek, a nie...
<laughs> Myśmy się tak minęli fajnie.
No nie dolecę, nie dolecę, nie ma jak.
O.
Koniec mapki. Fajnie.
No.
Uhu. Poczekaj, bo tam pani lampa widzę, <laughs> jedzie cały czas za mną, poczekaj.
Ja poczekam, bo i tak nie dolecę to.
Za, jakiś, za kimś musi, nie?
Dzięki.
Nie ma za co. I patrz, teraz będzie czekał, żebym ja to zrobił. O, o,
No.
Kurde no!
No, jak się poci, zobacz.
Co za gnój unik.
No, gnoj, gnoj, no.
A, a. <laughs> Ale wiesz, wiesz Mazu,
<laughs> Masz, oddałem ci.
Może.
udany, wiesz Mazu, udany hun to jest taki, że nie wypadasz.
Może. Może.
Mhm.
Może. Lagi mam.
Ale to jest nie dogonię.
Nas nie dogoniat.
Dobrze. Na pędziku jakoś się udało.
Dobra.
Nas nie dogoniat. Ale oddałem, no. Poczekaj, karetka leci.
Doleciała. No, motorek.
Mhm.
Motorek. Co za...
Tak.
A wy macie motorek, super.
Mamy motorek.
No, żeby ci Mazuko odpadł.
O, to, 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 to.
Mhm.
<laughs> Cześć.
<laughs> Gnoju, ty gnoju. Masz szczęście, że umiem bagować, ty gnoju.
O, że no, pobite gary, nie.
Ty masz takiego teraz szczęście, bo bym tak cię wydarł.
Ja, ja, ja mam z takim kimś grać już i
<laughs>
Ty masz takie szczęście,
tak, że ja wypadłem.
bo by był,
To masz szczęście, to mam. No, tak.
bo by był ryk Sheparda normalnie.
Łe.
Krzyk, krzyk pre, pre, pterodaktyla, tak?
Tak.
Tak.
Normalnie, tak.
Dobrze, będzie na shorta, dobrze, dobrze. O kuźwa.
Jak ja wypadłem, a ty nie? No kuźwa, co za gówno, no. Odbiło mnie na tobie i ty wypadłeś, a, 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 a ja...
Przecież nawet blisko mnie nie byłeś.
Ja wypadłem, a ja nie. Ten, a ty nie.
No serio?
Serio? Jeszcze nawet blisko mnie nie byłeś.
No ja cię walnąłem u, u siebie, no.
Aha.
Fajne G T A, no. Jak zwykle.
No tak.
No nie G T A jak zwykle, no. Fajnie, fajnie.
No tak. Te też go przed chwilą, przed chwilą walnąłem i też nie wyleciał.
Dobra.
Co? <laughs> Nie. A teraz wyleciał.
Ale ham, ale to jest ham.
A ty jesteś hamuwa, naprawdę.
Ale to jest ham, no.
Hamuwa.
Hamowy face.
Ile razy <laughs> uderzyłeś?
Za to, że jest...
Patrz jeszcze raz.
No. Masz!
Wylądował! Wylądował!
Wal go tam, wal go tam.
Dobra, dobra, tę mapę dzisiaj rzadko widzę.
Co? No wiesz, jak to miało być? Dwóch na jednego?
Noż kurde no, przecież.
Michael, nie dolecisz.
A idź mi z tym badziewiem, no.
<laughs>
Nie doleciał. Adam mała mysz.
Znowu muszę zniknąć.
Dobra, dawać.
Znowu muszę zniknąć, już znowu muszę, znowu muszę zniknąć dwa miesiące, no.
Nie no, co ty?
<laughs> Jedzie za mną ta mała pchła, no.
Nie jadę, jadę, co?
Ktoś musi się gonić do, do... Ja już w innej lidze jestem.
No Jezus, przepraszam.
<laughs> Ale to fajnie wyszło sobie.
Jep.
Teraz nie dolecę pewnie.
Całkowicie przypadkowo.
Fajnie, fajnie się zgrało, że Banshee był akurat.
Jep.
Yy, problem.
Fajnie tam masz.
Dobra, to teraz nie prze-, to teraz nie przejadę tego.
Ale fart. Ale fart to był na roku.
Jep.
No, fakt dekady.
Hmm, ambulans.
Cześć, proszę, dawaj.
Aha, aha, i teraz za pierwszym było, okej.
No, ty gnoju. O, o. Ahoj.
No, o, to szczęście wypadło.
No. No, mówiłem.
S?
Dwóch na jednego, no. Teamują. Aby to to jeszcze pan powiedział, potrzymajcie sobie tam luloki, no.
Eee.
No ty ostatnio trzymałeś, no to teraz mój kolega trzyma, no.
Co? <laughs> Nie przypominam sobie.
No co, co, no, no trzymałeś, no, na ostatnich nagrywkach trzymałeś, no.
Nie przypominam sobie.
Masz słabą pamięć, no.
No właśnie, Mazu, słaba pamięć.
Pamięć po polskie, no, nie wiesz przecież.
No nie, on tam ma fantoma. Cholera.
Dobra.
Michael, bij go, bij go tam na łeb. Nie dojedziesz. Sobie bij go.
Uderzyłem go. Uderzyłem go.
Jak się teamują, to... O kuźwa, to będzie...
Liczyło się. No to... <laughs>
Żyje.
Przeżył to, no.
Kurwa, no.
Haha.
Dobrze, jestem za, za tobą w sumie. Zaraz za tobą jestem, Mazusiu.
Wiem, widzę. I to mnie boli.
Mazusiu.
Mazusiu, kochany.
To mnie boli.
Mazu.
Bo wiem, że zaraz coś się fajnego stanie.
Tak, tak.
O, stało się!
Aha, fajnie. Myślę, że mnie wywaliła jego, nie? Fajnie, fajnie, no.
To źle, bo...
Myślę,
O.
myślę, nie wiem, od czego to zależy, bo
Co masz?
Ale mnie wywaliło.
teraz... No.
Mm, nie skręcę ty.
Oj.
Hmm.
<clears throat>
Mega. Znowu.
Nie,
Fajnie.
Mega, no.
pewnie nie, bo jeszcze Michael jest po drugiej stronie.
Jak po drugiej stronie.
Aha.
Już jadę za wami.
No.
Znaczy w sumie teraz za Mazem jadę.
No dobra.
No nie dobra, no.
Widzicie, dwóch na jednego i tak bardzo wygrał.
No, no.
A, już do mety jedzie, super.
Fajne. Fajne dwóch na jednego, no fajne.